Dziękujemy Wam bardzo za tak sympatyczny odbiór smalcu w naszym wykonaniu. I dlatego postanowiłyśmy spotkać się tutaj znowu w tym samym składzie, ale pokazać Wam dzisiaj zupełnie coś innego.
Tak, dziś pokażemy Wam udka, e, będą faszerowane. Także będziemy najpierw je oczyszczać, później e, tą tak <laughs> wywlekać.
Przewlekać na drugą stronę. W międzyczasie pokażemy Wam e, dobór przypraw, mięsko, którym będziemy faszerować te udka, no i produkt końcowy. A najprzyjemniejsze będzie na końcu to, co lubimy najbardziej, czyli degustacja i jedzonko.
To, co lubimy najbardziej. <laughs> Degustacja.
Mamy nadzieję, że ten odcinek może kogoś zainspiruje.
E,
Może wykorzystacie nasz przepis na domowy obiad. Przed nami pojemnik. Ile to jest kilo?
piętnaście?
piętnaście kilo już oczyszczonych udek.
piętnaście.
Stwierdziły, stwierdziłyśmy, że nie będziemy Wam pokazywać na filmie oczyszczania, bo szkoda Waszego czasu.
Więc, więc co, zabieramy się do trybowania.
Zabieramy się za trybowanie. Justynka ma trochę większą wprawę. Ja będę, ja będę się uczyć.
Mhm.
Musimy jechać wokół kości, a następnie te udka przewijać na drugą stronę.
No, mówisz, że masz lepszą sprawę.
Pierwszy mi się tak udał. Ale i co? I te, te udka do pojemnika, co?
Tak, tak.
Dobra.
Ja się tam stresuję.
Musi być ostry coś, ty, ostry nóż. Ja najwyżej to przyspieszę, co ty się przejmujesz? I będzie, że ekspresowo to idzie. Że niby tak wiesz, takie doświadczenie. W koło kości i na drugą stronę. Ciach.
Coś nie idzie naprawdę dziś.
Mamy stałego dostawcę drobiu. Od lat bierzemy, zamawiamy drób z takiej zaprzyjaźnionej firmy z Olmaru, z Rypina. O patrz, tu mi, tu mi już też nie idzie tak wcale sexy.
Sexy. Sexy to będziemy naciągać. Wytniesz to, prawda?
Myślisz?
Wytniesz to.
To jasne, że tak. Cieszę się, że robimy te udka, bo to oznaczy, że ja będę miała obiad z głowy.
Ja też.
A największy problem zawsze stanowi, co dzisiaj na obiad.
Ale dzisiaj tego problemu nie mam.
Dzisiaj tego problemu nie będzie. Ja tu widzę, że twój mąż tu się kręci.
No właśnie widzę. Udaję, że mnie nie widzi.
Ja cały czas widzę, że on zerka. Ty, tak, tobie się tak wydaje tylko. Coś czuję, że będą komentarze dziewczyny, widać, że nie macie wprawy.
Tak.
Co tak wolno?
To nie wprawa, to stres.
Gdzie? Nie stres, ja z mojego... Brak doświadczenia. Trzeba pra- wprawdzie spojrzeć w oczy.
Ja ci mówię, że to stres.
Ja do tej pory udka faszerowane to tylko jadłam. No i w tradycyjnej postaci.
Wiesz, jak się opiera go na deskę, to jest łatwiej.
Mhm.
Zobacz. Tak, ja wcześniej robiłam w powietrzu, ale to nie.
Najważniejsze, żeby w smaku były dobre. A na pewno będą super.
Najważniejszy to jest ten dobór przypraw, który zaraz pokażemy. To mięsko mielone, którym będziemy faszerować.
Sprawnie nam to idzie, coraz lepiej.
Coraz lepiej, nie? Jak przerzucimy te piętnaście kilo, to już całkiem będzie szybciej później szło.
Dzieci wrócą ze szkoły, a tam udka nadziewane.
A tam proszę bardzo, takie rarytasy. Tak. To taki elegancki obiad w zasadzie, nie? Taki wyrafinowany. A jak komuś by się takich udek nie chciało zrobić, to zawsze jest taka platforma online, która się nazywa w w w kropka sklep mięsny kropka com, na której takie udka można sobie zamówić.
Oczywiście zapraszamy.
Bez wychodzenia z domu.
My z Kają zrobimy chętnie.
My zrobimy, a wy będziecie jeść.
To o której dzisiaj będziesz miała obiadzik?
No słuchaj, po pracy może na szesnastą się wyrobię, a ty? Może wcześniej nawet.
Zobaczymy, o której wrócimy. <laughs>
Zobaczymy, jak nam długo zejdzie z tym trybowaniem.
Tak. Że będzie obiad, kolacja.
Albo będzie kolacja, też dobrze.
I wszyscy wrócą do domu.
Tak jest. I co do tego serwujesz? Ziemniaki, czy jak masz jakiś pomysł?
Myślę, że ziemniaki dzisiaj. Jakąś suróweczkę na pewno.
No.
Kapusta, marchewka, sos koperkowy, jak najbardziej taką uwielbiam.
Wiesz, dokładnie. Ja też taką lubię. Ostatnio taką robiłam, kiedy?
No,
W niedzielę. Poszła w momencie.
jest najlepsze.
A my kolejne ręce do pracy. Dziewczyny się zlitowały, stwierdziły, że,
Że będziemy miały obiad późno. <laughs>
że za późno ten obiad jako szesnastej.
Zlitowały się i przeszły.
Przeważnie takie udka robimy na zamówienie, na przykład w okresie świątecznym, kiedy to panie domu mają bardzo dużo pracy, bo dochodzi jeszcze sprzątanie, wiele innych potraw. Można w naszych sklepach firmowych złożyć zamówienie na takie udka, a my je przygotujemy.
Z miłą chęcią.
Czy jakaś imprezka okazjonalna, czy to imieniny, czy komunia, czy, czy jakaś wszelkiej treści imprezka. Można złożyć u naszych dziewczyn zamówienie. Świeże mięso, rzemieślnicze wędliny oraz nabiał, a także pogotowie obiadowe znajdziesz na w w w kropka sklep mięsny kropka com. Wszystkiego smacznego! Takie niczym tulipany nam wychodzą. A teraz tulipany już są na topie, nie? Już idzie wiosna. Dzielimy się. Jak ktoś chce pomóc, to zawsze się podzielimy.
Ciekawe, jak tam nasze mięsko Przemek mieli.
No właśnie, ty tam krzyknij do tego swojego męża, czy on... Czy on...
Przemek! Jak tam nasze mięsko?
Rzuca pojemnikami, słyszę.
Już biegnie. Pędzi.
My nie zdążymy wytrybować, a Przemek już ma mięso zmielone.
Jak to słucham, nie?
No ba, jak żona mówi.
Proszę, oto wasze mięso.
Super. A co to,
Dzięki.
Zmielone na szkoteczkę.
a co to za mięsko?
To jest gulasz chudy i gulasz tłusty. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Super. Jaka to jest ilo- jaka ilość?
dziewięć kilo łącznie wszystkiego jest.
dziewięć kilo. Dobrze.
Tak.
Ale jak już przyszłaś, to chyba pomożesz, co?
To znaczy, to mam tam dużo roboty, mamy gotowanie.
Chodź, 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 chodź. Ale chodź, ale patrz, chcesz
Ja, ja myślę, że Przemek to ci pomoże w, w ten, przy, przy surówce do obiadu.
w jedzeniu?
No to jeszcze tak, tak prosisz, no dobrze.
<laughs> Musisz sobie, musisz sobie nóż przynieść najpierw.
To co, wam pomóc trybować łódka?
Jak chcesz jeść, to musisz pomóc.
Kurde. Szkoda, że mojego tu nie ma. Ja bym powiedziała to samo.
Dzwoń po Łukasza. <laughs>
No właśnie, ja nie wiem, czy on gdzieś tam nie pojechał.
A jak się wepchał tutaj do mnie?
Nie.
A, wiedział, że patrz, koło mnie nie ustał.
A, <laughs> koleżankę na bok.
Koło mnie nie ustał, widzisz?
<laughs> Nie wiem.
Ciągnie swój do swego.
Tak jest.
No wiesz, co by później Łukasz powiedział, słuchaj. <laughs> A, co to?
To jest, to jest zdrowa sytuacja.
Myślisz?
No zdrowa, że wiesz, koło ciebie idzie mąż.
Nie bym się nasłuchał.
<laughs> Jednak byś nie jadł tych udek.
On się boi, nie wiem właśnie, czy by się nasłuchał, czy żeby nie dostał tych łódek.
Właśnie, nie wiem co gorsze.
I to, i to.
Tak jest. Z żoną ma się albo relację, albo rację. Lepiej mieć, lepiej mieć relację.
I co masz? Co masz?
Chyba tak, to jest prawda, relacje.
Nie?
Z tą racją to tam różnie wychodzi.
No, a ja go tak ładnie ostatnio chwaliłam na filmie, nie?
No, ja już słyszałam, że ty pomidorówkę robisz pierwsza klasa.
No. No.
No.
No może byś pochwalił mnie też w czymś, no.
Schaboszcza.
<laughs>
Dobra, a powiedz teraz, Justyna.
Te udka będą pierwsza klasa.
Łódka też.
Dobra, a Justyna jakie, w jakim daniu jest najlepsza?
Na jakim daniu jest najlepsza?
No.
Nie przygotował się.
Wiesz co, zawsze mi to może tak troszkę tak, ale
Boże, boję się.
rosołek bardzo dobry robi.
No.
Mhm.
Naprawdę, to jest rosół nad wszystkie rosoły świata, można powiedzieć.
Kurde.
Wow.
A i co? O, ciasta fajne piecze.
Ale nie lubię.
Takie wynalazki. Nie umiesz, ale nie lub, nie lubisz, ale umiesz.
Nie lubisz? Co ty gadasz?
Ale nie lubię. Wolę w mięsie się bawić.
Tak jest, nie? Że przeważnie
Oj,
Nie.
te, te panie domu są albo w mięsie, albo w ciastach. Nie tak, że tam wszystko lubią.
Nie. Wolę mięso. Naprawdę ciasta to zrobię, no wiadomo, no. Ale
o, żeberka z cebulką dobre robi.
O, musisz kiedyś przepis dać.
No. I z dżemem brzoskwiniowym, dobrze mówię?
O, oryginalne takie.
No. No.
Musisz przepis przynieść.
nie ma sprawy.
Zaplusował ten twój mąż.
Tak. Rzadko, ale rzadko to.
Ach, nie. Ja tam często dobrze słyszę o tobie.
Widzisz? Widzisz?
Bardzo nie lubię.
No i słuchajcie, na cztery pary rąk to ubywa, ubywa, nie?
No i było.
Czyli co, my teraz pójdziemy po przyprawy, nie?
Tak.
Przemek, dzięki za pomoc.
Okej.
Dobra, ja trafię z nimi, no.
Jak coś, to się zawołamy.
Dobra, to ty tam leć do...
<laughs> Wiemy, gdzie jesteś. <laughs>
Namierzymy cię. Czyli co, my tu mamy wszystko przygotowane. W tym czasie teraz pójdziemy przygotować przyprawy.
E, tak.
I to pomieszamy i będziemy faszerować.
Pomieszamy, później będziemy tak faszerować.
Nie wiem, czemu tak gestykuluję.
Ale ja za tobą to powtarzam. <laughs>
Ja tak mam, że ja muszę rękami sobie pomóc. Czyli co, na przyprawy.
Dobra, to co, idziemy?
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, a jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zachęcamy Cię do subskrypcji i naciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Dzięki za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i za to, że jesteś z nami. Wszystkiego smacznego! Nie zdążyłam złapać Justynki, bo ona już tutaj mieszankę jakąś uczyniła.
Yy, tak, ja już tutaj przygotowuję nam do udek e, przyprawy. Jeszcze e, mam tutaj sól, e, mam tutaj, co ja jeszcze tutaj mam?
Co Ty tam nasypałaś? Już się pospieszyłaś.
Pomidor suszony, czosnek świeży, tutaj zaraz to jeszcze też przygotowałam, zaraz dodam.
Hmm.
Mhm.
Czosnek też w jakichś ziółkach.
Tak.
Niezłe ziółko.
Niezłe ziółko zamiast.
Czyli tam miałaś pomidorka, zioła prowansalskie, sól, teraz dodałaś czosnek i co tam dalej?
Tak. Teraz jeszcze dodamy pieprz. Pieprz.
Masz swoją ściągę na, na tablicy.
Tak, mam swoją ściągę.
Dobrze.
Dobra, mamy pieprzu tutaj. Mhm. Tak.
I tym, tą miksturą będziemy nacierać mięsko.
Tak.
Do farszu dodamy zupełnie inne przyprawy. Znaczy może nie zupełnie, ale inne.
Teraz dodamy jeszcze olej, żeby nam się tu ładnie przyprawy.
Żeby nam się taka fajna miksturka zrobiła.
Tak.
O, światło zgasło.
Ciemno. <laughs> Zgasło.
Jest i światło.
Okej. Zostawimy sobie to na bok.
I ten olej teraz wlejesz do tych przypraw? Zrobisz miksturkę?
Nie, olej, nie, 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 nie.
Nie.
Olej dodamy, zabieramy na produkcję.
Zabieramy na produkcję go. Dobra, to teraz już idę za tobą, już mi nie zwiejesz.
Iść. Tak? <laughs> Nie, nie zły.
Jak olej, Justynka zrobiła przyprawy do mięska, znaczy do udka, a ja teraz zrobię do mięska mielonego, którym będziemy faszerować te udka. Tu mam e, taką ściągę i zamierzam jej użyć. Pierwsza idzie pietruszka. I muszę dać, dobra, tyle. Jezu, jak ona jest lekka. Dobra. Pietruszki muszę dać tyle i bierzemy się za pieprz czarny. To nie tu. Pieprz. Where is pieprz? Dobra. Pieprzu potrzebujemy tyle. Okidoki. Okej, już kręci mnie w nosie. Mocny jest ten pieprz.
Pełne, skupie pełne skupienie.
Tak jest. Yy, papryka słodka. Gdzie ona mi uciekła? Papryka. Oj. Cebulka.
Musisz wytarować.
Cebulka zero trzydzieści. Dziękuję bardzo pani operatorce za podpowiedź.
Służę pomocą.
Tak jest. Współpraca popłaca.
Fajnie się rolami zamienić.
No nie? Łatwiej jest tam, za-, nie?
<laughs> Łatwiej tam, tak.
Ja też tak uważam, że ja tam się dobrze ustawiłam, <laughs> że ja przeważnie kameruję tylko. Co my tu dalej mamy?
Ale fajny jest nasz duet, jak nie tu, to tu.
No dokładnie. Papryka słodka. Okej. Sobie wcześniej wszystko przygotowałam, że niby taka jestem, wiecie, ogarnięta, a to, to jest zaaranżowane wszystko.
Później będzie tylko widać, jak mi się ręce trzęsły.
Coś ty. W ogóle ci się nie trzęsą ręce. I wydaje mi się, że ja jeszcze soli nie dałam. No właśnie.
Mhm. Tara.
Tara, dziękuję bardzo.
No i jest ślicznie. Mamy taką mieszaneczkę przypraw, proszę bardzo. Taką piękną.
Mm, jak pachnie.
I tą mieszanką e, uzupełnimy mięsko mielone. Zaraz idziemy na kuter. Na kutrze to się wszystko razem wymiesza. Przyprawimy udka, przyprawimy mięsko, a później to wszystko nadziejemy.
Idziemy?
Idziemy. Dobrze.
Dobra. Możemy wsypać.
Mamy tutaj przyprawę do udek zrobioną przez Justynkę i olej.
Mhm.
Czyli co, ja Ci sypię i Ty będziesz to mieszać?
Tak? Tak?
Dobra, weź może to prze, przeteguj.
Mieszu, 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 mieszu. Może najpierw to ręka, bo... Mhm. No, możesz sypać.
Damy wszystko od razu i olej, to wtedy się lepiej przyprawy rozprowadzą.
Dobra, poproszę olej. I mieszam. No, trzymaj, żeby nie odjechało.
Szkoda by było, nie?
Ale mieczył tak. <laughs>
Haha. Wszystkiego.
Ale,
Najbardziej Ciebie.
ale zapach. Czuję?
No. Pomidor suszony to nie? Daje taki fajny, bo on jest widoczny, ten płatek.
Tak.
No taka robota, co zrobisz?
Nie można schudnąć tu naprawdę.
Ale mięso jest keto.
Tak. Widać po mnie.
Jakby pominął ziemniaki do tego, to, to naprawdę nie jest tak źle.
Co zostanie ta surówka tylko. <laughs>
Surówka i mięso i słuchaj, dieta normalnie, dieta cud.
Myślę, że zostawimy na chwilę, nie?
Tak, nie to się przegryzie, nie?
Tak.
A my w tym czasie co? Mięsko na kuter?
Więc
Tak. Dobra. To ja biorę mięso, weź przyprawy.
myję ręce. Mogę umyć?
Weź przyprawy.
Może pomogę?
Idziemy.
No, to ja biorę przyprawy.
Ready?
No może trzymaj, ja ci pomogę.
Uuu.
Okay. Co? Zamykamy? Włączamy. Tak, jeszcze przyprawy nie zamykamy.
A, jeszcze przyprawy, przepraszam.
Dobrze, że to są filmy, nie? Można podpatrzeć, jak inni robili.
No dobrze, ja nieraz tam po tej drugiej stronie to tak co nieco łapię.
I teraz zrobię to, co robi Łukasz zawsze.
Właśnie chciałam to samo powiedzieć.
Też nie? Aż to kusi. On tak to przerzuca, oczywiście tak pokazuje, że ma dużo siły, ja mam trochę mniej.
Ty to zrobisz delikatnie, nie?
Ale można się pobawić. Ale to przyjemnie pachnie, nie?
Mhm. Przemek podgląda, jak to robisz. <laughs>
Dobrze, Przemek, czy nie bardzo? Mój mąż by powiedział więcej siły.
Wiesz, na rączki uważaj.
Tak? Tak. Za głęboko nie mogę ich, co? Dobra. Nie, spoko.
Wtedy by nie było tak, jak Łukasz robił.
Nie, o nie.
Może teraz ja, żeby nie było, że nic nie robię, co?
Dobra. Żebyśmy miały współudział w tym dziele.
Później szef oceni, która lepiej to robiła.
To jest współpraca, nie konkurencja.
<laughs> A ja dobrze to robię, mężu?
Długo, długo to się ma mieszać?
A się miesza.
Okej.
A ja dobrze to robię?
Pochwal żonę, Przemek.
No nic, jak się sama nie dopomnę, to nic nie pochwali.
A to normalne.
Przemek!
Jak ładnie wyglądam? A on mówi, toż jakbyś wyglądała brzydko, to bym ci powiedział.
I tak by nie powiedział. Toć ładnie.
Ta.
A to może dlatego, żeby więcej nic nie kupowała sobie już. Toć ładnie.
Tak, już ci starczy.
Już ci starczy, już dobrze jest.
Tyle masz tych sukienek, już dość.
I zawsze tak, masz tych sukienek, a i tak w nich nie chodzisz.
Ta, i tak nie masz się w co ubrać.
A ja w nich nie chodzę, nie?
Oni nas nigdy nie zrozumieją, Justyna.
Teraz musimy wyjąć.
Tam nic nie spadnie. O Jezu, jakie to ciężkie jest. Te mięska będziemy teraz odważać po to, by udka były naładowane, nafaszerowane równą porcją mięska. zero przecinek sześć? Tak.
Musimy to upchać. Naciągamy.
Kaja, nie chcesz spróbować?
Chcę, chcę właśnie.
Trzeba pogłaskać, tak?
Tak? Wtedy się więcej zmieści, co?
No. Nie przeszkadzam ci?
Nie, nie. Kurde, to ucieka trochę, co?
Ucieka, ucieka.
Mi tak nie idzie ładnie jak tobie. Ja w tym ważeniu jednak jestem lepsza.
A ja za kamerą z tyłu.
A to też mi dobrze wychodzi.
Powiem ci, że obiad będzie pycha, naprawdę.
Kurde, ja ci powiem, że nie myślałam, że tak mi się poszczęści.
Ale muszę się z Przemkiem podzielić dzisiaj, nie?
No, zasłużył chłopak, przyczynił się.
A to Łukaszowi dasz? Łukasz nie pomagał.
Nie, ktoś będzie tylko patrzył.
Nie, nie stanie.
Ostatnie udko się faszeruje.
Można jechać do piekarnika stawiać? Ja już jestem w domku i biorę się za przygotowanie moich udek. Ułożyłam je w naczyniu i zaraz stawię do piekarnika. Tylko jeszcze momencik, zadzwonię do Kai, zapytać, na jaką temperaturę i na jaki czas stawimy. O, hejka Kaja.
Halo? No, cześć Justynka.
I słuchaj, chciałam dopytać, na jaką temperaturę i na jaki czas wstawiamy?
Wiesz co? Godzinka, sto osiemdziesiąt stopni.
sto osiemdziesiąt stopni około godziny, tak właśnie myślałam. Okej, biorę się.
A też teraz robisz obiad? Patrz, ja też wstawiam, ale się zgadałyśmy.
Tu wszyscy są głodni, tak, tak.
To dasz w pracy znać, co? Jak tam ci smakowało?
Mhm.
Okej, do usłyszenia, pa.
Dobra, na razie. No to pozdrowionka, cześć!
Stawiamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na około godzinkę. sto osiemdziesiąt stopni na około godzinkę. Stawimy na godzinkę i zobaczymy. Czyli do zobaczenia za godzinkę. O, chyba właśnie upiekły się moje udka. Piekarnik pyka. Mm. Gorące. Mm. Wyglądają super. Czyli ja zabieram się za jedzenie. No co, zabieramy się za degustację. Już nie mogę się doczekać, jestem mega głodna. Mm. Zobaczcie, jak super wygląda. Mm. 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 Muszę wam powiedzieć, że pycha. Przemek już stoi i pyta, czy też coś dostanie. Mm. Super. Pokażę wam. Zobaczcie, jak się wszystko rozpływa. Super. Mm. Czyli co? Życzę wam wszystkiego smacznego.
No i po godzinie wyjęłam udka z piekarnika i czas na najprzyjemniejszą część programu, do której zaprosiłam mojego męża.
Takiej degustacji to jeszcze nie było.
Więc wspólnie zaraz spróbujemy, co my wyczyniłyśmy.
Taka degustacja. Dzień urodzin, degustacja.
Co my...
To i bogata degustacja.
No dlatego taki obiad świąteczny.
Nie.
A zobaczymy, co tam z Justyną nam się udało. Ty masz za dobrze. I na urodziny tłusty czwartek, i pączki, i, i udka faszerowane.
Zdecydowanie za dobrze. Też tak uważam. Następnym razem nie dawaj mi jedzenia.
Następnym razem. <laughs> Ty sam się ustawiłeś. Łukasz planuje jaka produkcja, a później zdziwiony, że w czwartek takie dobroci.
Ja spróbuję na razie bez tego.
Uwaga, no tak.
Tak, degustacja.
Samo udko.
To nie jest obiad, to jest degustacja.
Dobra, samo udko jest tutaj najważniejsze.
Zaraz zobaczymy, co tutaj, bo kto to robił?
Ja i Justyna, no i jeszcze nie tylko my.
Justynka? A, ty i ty.
Przemek nam pomagał, jeszcze dziewczyny.
Tam, a, Przemek się zakręcił korzony.
No, położony się ustawił nawet.
Tak, super. Fajne. Pozdrawiam was. Fajne małżeństwo. Nie to, co my się nas kłócimy.
<laughs> Jak to w życiu.
Muszę się wsmakować.
No ja już mam swoją opinię, ale ty mów.
Smakujcie, smakujcie, głodni jesteśmy.
<laughs> Operatorka chce jeść.
Spokojnie, spokojnie.
Powiem tak, będzie pani zadowolona.
Goście stoją, nagrywają.
Ja muszę się smakować.
Smakuje mi, smakuje mi.
Bardzo dobre. Bardzo dobre.
Fajnie jest przyprawiony ten farsz.
Coś innego.
Udko jest przyprawione.
Wieprzowina to...
Pachnie świetnie.
Świetnie, że jest faszerowane. To takie jest takie na bogato. Nie jest takie same chudo mięsko, tylko to mielone jest świetne. No świetne, no co no, co mam powiedzieć. Wszystkiego smacznego.
Petarda. Wszystkiego smacznego.
Dobre, dobre.